W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele stróżu, Ciebie przeznaczył dobry Bóg do opieki i troski nade mną. Wiem, że jesteś tuż obok, dlatego nawet w obliczu mego cierpienia i wszelkiej niedyspozycji żyje we mnie iskierka nadziei. Wiem, że nie jestem sama w moim bólu. Czuję, że Ty dodajesz mi sił. Dziękuję, że przy mnie trwasz. Drogi Aniele, błagam, połóż na mnie swą dłoń i otul mnie swymi skrzydłami. Niech pod wpływem Twej siły moje ciało uwolni się od choroby, stresu, smutku i napięcia. Niech Twoja miłość zabierze strach, złość i inne niszczące mnie emocje, które pojawiły się w moim sercu. Proszę, spraw, bym poczuła się wolna, choć na chwilę zapomniała o wszystkim, co mi ciąży. Bądź moim wyzwolicielem i ratuj mnie, gdy opadam z sił. Aniele stróżu, proszę, módl się za mnie żarliwie, by Twoja modlitwa była mi pancerzem, najlepszą tarczą przed każdym złem. Stój przede mną i odpieraj każdy atak szatana na moją duszę, ciało i umysł. Wiem, że zły pragnie mojej zguby. Chcę, bym się załamała, straciła ufność względem Boga. Strzeż mego serca, bym nigdy nie oddaliła się od Chrystusa i by trudne doświadczenia oczyściły moje serce oraz zbliżyły mnie do Boga Ojca w niebie. Dobry Jezu, przychodzę do Ciebie, wierząc, że Ty nigdy nie odtrącisz nikogo, kto tak bardzo łaknie Twojej opieki. Proszę, otocz mnie najlepszą anielską opieką, otocz mnie swoją miłością i czuwaj przy mnie na każdy dzień. Z Tobą pragnę przeżyć wszystko, co mnie czeka. Amen. Długo wyczekiwana przez Was książka z naszymi najpiękniejszymi modlitwami jest już do kupienia na stronie Empiku. Sprawdź, jakie modlitwy pomagają tysiącom ludzi każdego dnia i odmień swoje życie z pełnym mocy modlitewnikiem Modlitwa Codzienna, zawsze z Bogiem. Aby dokonać zakupu, wejdź w link podany w pierwszym komentarzu pod filmem. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!